Witajcie w Centrum Nowoczesności Młyn Wiedzy w Toruniu. Jest to druga część naszego filmiku o e, klonowych skrzydlakach. E, no ale nie tylko e, o skrzydlakach klonowych. Od nich zaczęliśmy i w pierwszej części pokazałem Wam no właśnie takie moje modele, bardzo, bardzo proste modele klonowych skrzydlaków, ale pokazałem Wam też nieco większe, nieco może i trudniejsze w budowie, ale za to dużo lepiej latające już od samego początku skrzydlaki takie trójłopatowe i takie skrzydlaki trochę przypominające jakiś taki, um, nie wiem, paralotnię taką wirującą. I obiecałem Wam filmik, więc, więc zobaczmy, jak te nasze skrzydlaki latały w przestrzeni Centrum Nowoczesności Młyn Wiedzy, a konkretnie w no, chyba największej takiej pionowej i zamkniętej przestrzeni w Toruniu, jaką jest szyb naszego wahadła. Jak widzicie, wahadło zostało na czas naszej próby wyłączone, tak by nie przeszkadzało skrzydlakom w locie, a skrzydlaki no, poleciały, poleciały i wylądowały wszystkie w podobnym miejscu wylądowały, niektóre troszeczkę szybciej, niektóre troszeczkę dłużej spadały. Ciężko to określić, ponieważ nie, widzimy, nie widzieliśmy na tym filmiku, czy one zostały wypuszczone jednocześnie. Zapewniam Was, że staraliśmy się wypuścić je mniej więcej jednocześnie, ale idealnie w tym samym momencie nie zostały wypuszczone. No cóż, widzieliśmy, że te skrzydlaki bardzo ładnie wirowały w powietrzu i pewnie z punktu widzenia aerodynamiki tam się działy ciekawe rzeczy. Tym bardziej, że one pewnie w jakąś tam interakcję ze sobą wchodziły, wchodziły, bo było ich tam całkiem gęsto. One nie leciały w takim, no te, te najniżej leciały w takim czystym powietrzu, a te e, będące nieco wyżej leciały w takim powietrzu już trochę zaburzonym przez te skrzydlaki znajdujące się niżej. E, więc ciekawe rzeczy dla aerodynamiki, e, osób się tym interesujących, a dla nas najważniejsze jest to, e, że po pierwsze były to rzeczy no, dosyć ładne dla oka, takie, takie wirujące, kolorowe karteczki papieru fajnie, fajnie wyglądają, e, a po drugie no, udało nam się udowodnić, że że jest to metoda dosyć prawdopodobnie skuteczna, metoda opóźniania spadku nasion. No i gdyby w tym szybie naszym wiał wiatr, co raczej jest niemożliwe, no ale gdyby wiał, albo gdybyśmy robili nasze doświadczenie gdzieś tam powiedzmy na zewnątrz, z jakiejś platformy zrzucali nasze skrzydlaki, to byśmy zaobserwowali, że w czasie wiatru one są tym wiatrem unoszone i pewnie są unoszone, mogłyby być unoszone na, na całkiem fajne, pokaźne odległości. No i dowodzi to tego, że rzeczywiście ten sposób jest, jest dobrą metodą na rozprzestrzenianie nasion. Pewnie gdybyśmy rywalizowali z prawdziwymi klonowymi skrzydlakami, to no, okazałoby się, że, że nasze spadają dużo szybciej, że te klonowe jednak utrzymują się w powietrzu dłużej, ale najważniejsze jest to, że nam się również udało zrobić coś fajnego, coś, co pokazuje nam, że no, natura ma fajne pomysły i my te pomysły potrafimy w jakimś stopniu naśladować. No cóż, te skrzydlaki, które ja Wam zaprezentowałem, na przykład ten i ten, albo taki, to nie są jedyne oczywiście modele, które możecie e, opracować. To są tylko takie przykład, przykłady, które powinny Was zainspirować. Możecie e, stworzyć sobie zupełnie, zupełnie inne e, e, modele skrzydlaków, e, albo zmodyfikować te, które ja Wam zaproponowałem. Zobaczcie, że możliwości modyfikacji jest całe mnóstwo, bo możemy modyfikować kształt skrzydła, na przykład jego długość i szerokość. Możemy modyfikować zagięcie końcówki, możemy modyfikować masę tutaj tego balastu, czyli tych na przykład spinaczy. Możemy modyfikować co? Typ papieru. No to już chyba mamy, jak dobrze liczę, pięć parametrów. Pewnie jeszcze moglibyśmy tutaj e, jakieś kolejne modyfikacje wprowadzać e, i, i e, rozważać. Gdybyśmy chcieli tak systematycznie wszystkie warianty sprawdzić, pewnie by nam nie starczyło czasu, więc najlepsza metoda to jest metoda prób i błędów. E, wymyślamy sobie jakiś kształt na bazie już naszych intuicji. Nawet jak na początku tych intuicji nie mamy, to po pewnym czasie tych intuicji, te intuicje nabieramy i już mniej więcej czujemy, jakie kształty będą fajnie latały, a jakie nie. Po kilkunastu czy kilkudziesięciu próbach nasze intuicje są już bardzo dobre i, i wtedy już możemy śmiało, patrząc tylko na kształt, stwierdzić, czy to będzie latało, czy to nie będzie latało. Więc polecam Wam takie zabawy, bardzo fajne. Nie, nie, nie są to rzeczy trudne, a dają dużo, dużo takiej radochy. Kilka ciekawostek jeszcze mam dla Was. No po pierwsze, te klonowe skrzydlaki i wszelkie nasze inne latają takim lotem wirującym. Ten lot wirujący przypomina trochę lot e, śmigłowca, a w szczególności takiego śmigłowca, który już nie ma napędu, czyli na przykład e, pilot wyłączył silnik albo no, niestety zdarzyła się jakaś awaria silnika i tego silni- ten silnik już nam wirnika nie napędza, ale cały czas jesteśmy w stanie tym śmigłowcem sterować. E, taki lot nazywamy lotem autorotacyjnym i rzeczywiście śmigłowce potrafią w ten sposób lądować w razie jakichś sytuacji awaryjnych na przykład. Druga rzecz, którą chciałbym podkreślić, to jest nazewnictwo. Staram się mówić śmigłowce, natomiast jak poszukacie w internecie, to nawet w tym polskim internecie równie często występuje nazwa helikopter. Nazwa helikopter to jest taka nazwa pochodząca z języka angielskiego i pewnie obecna również w innych językach. Natomiast w języku polskim mamy fajne słowo śmigłowiec, więc starajmy się trzymać tego słowa śmigłowiec bardzo ładnego.
i, i chyba bardziej poprawnego. Coś Wam mówiłem, wspominałem o tym, że powiem o Marsie. No, pewnie się domyślacie, że, że będę mówił o marsjańskim śmigłowcu, o pierwszym marsjańskim śmigłowcu. Rzeczywiście niedawno odbył się pierwszy lot tego śmigłowca, no a po tym locie już, już jest kilka kolejnych. W dniu, w którym to kręcimy, chyba ten śmigłowiec na koncie ma już trzy udane loty. Coraz loty to są dalsze, coraz loty są to, są to z większymi prędkościami i to jest niesamowite osiągnięcie takie mm, inżynieryjne, ponieważ loty na Marsie śmigłowców są niesłychanie, niesłychanie trudne. Na Ziemi to się udaje, a na Marsie jest to bardzo trudne. Na Ziemi możemy sobie polatać, zobaczcie, nawet tego typu zabawkami i one doskonale latają, ale na Marsie ta zabawka nie miałaby szans latać. Z jednego prostego powodu. Na Marsie mamy bardzo mało tego marsjańskiego powietrza. Ta, ta atmosfera marsjańska jest niesłychanie rzadka. Ona jest mniej więcej sto razy rzadsza niż atmosfera ziemska tutaj na poziomie morza, czy tutaj w Toruniu, skąd do Was mówię. Więc ten śmigłowiec bardzo będzie fajnie latał tutaj w Toruniu, ale na Marsie no tego powietrza będzie mu po prostu brakowało. I rozważmy, jak to jest w takim naj, największym przybliżeniu, skąd się bierze siła nośna, która utrzymuje śmigłowiec w powietrzu. No ona się oczywiście bierze z łopat. No i w największym przybliżeniu możemy sobie potraktować, że te łopaty odpychają powietrze w dół, tworzą strumień powietrza, które, które pędzi w dół. No i na zasadzie akcji i reakcji, skoro my nadajemy powietrzu jakiś pęd skierowany w dół, no to w jakimś czasie, no to odpowiada temu jakaś siła, która działa na łopaty, skierowana do góry. Ten pęd i tą siłę możemy wyznaczyć, rozważając taki uproszczony model, czyli rozważając, jaki jest powierzch- jaka jest powierzchnia koła zakreślana przez łopaty, przez wirnik nośny śmigłowca. No i rozważając, jak szybko pędzi powietrze pchane tutaj w takim właśnie obrębie zakreślanym przez łopaty, jak szybko to powietrze pędzi w dół. Możemy sobie oczywiście, no to musimy trochę tutaj uprościć sobie sprawę, bo prędkość powietrza w różnych momentach będzie różna. Wtedy, kiedy łopata przechodzi nad, nad naszym czujnikiem prędkości, to będzie duża prędkość, więc musimy sobie tą, tą prędkość uśrednić po pierwsze po czasie, a po drugie uśrednić ją jakoś tutaj po powierzchni naszego koła zataczanego przez łopaty. No ale jakaś ta średnia prędkość powietrza um, możemy przyjąć, że jakaś jest. No więc tak, siła nośna zależy w naszym największym przybliżeniu. Siła, siła to jest zmiana pędu w czasie, więc e, jak to sobie tam poupraszczamy, to wyjdzie nam, że siła nośna zależy e, liniowo od gęstości ośrodka, e, czyli dwa razy bardziej gęsty ośrodek, dwa razy większa siła nośna. Liniowo zależy od e, powierzchni, No i kwadratowo zależy od prędkości strumienia powietrza tutaj pod wirnikiem. Zakładamy, że ta prędkość jest wszędzie taka sama, albo sobie tą prędkość jakoś tam sprytnie uśredniamy. Czyli dwa razy większa prędkość, cztery razy większa siła nośna, dwa razy większe pole, dwa razy większa siła nośna. No ale niestety na Marsie jest taka sytuacja, że, że ta gęstość jest sto razy mniejsza, więc sto razy mniejsza siła nośna jest na Marsie z tego prostego powodu. Na szczęście na Marsie również mamy małą grawitację. Tam ta grawitacja to jest trzydzieści osiem procent grawitacji ziemskiej, więc no nie musimy kompensować czynnika tego pochodzącego od gęstości powietrza w całości. Nie musimy zwiększyć siły nośnej o czynnik sto, wystarczy, że siłę nośną zwiększymy o, o czynnik trzydzieści osiem, co wynika z podzielenia trzydziestu ośmiu procent przez jeden procent. Ten jeden procent to z tej e, rzadszej marsjańskiej atmosfery. No i inżynierowie NASA oczywiście musieli to zrobić e, i oni to zrobili e, najprościej jak się da, czyli po prostu rozpędzili wirnik do ogromnych e, prędkości. Wirniki śmigłowców tutaj na Ziemi latających w ziemskim powietrzu obracają się z prędkością tak od dwustu do sześciuset obrotów na minutę, po angielsku R P M. No a śmigłowiec marsjański, o ile pamiętam, a sobie sprawdzę jeszcze, no to było prawie trzy tysiące, przyjmijmy, że to były trzy tysiące R P M-ów, trzy tysiące obrotów na minutę, więc mamy wzrost em, prędkości obrotowej o czynnik tak no między pięć a nawet dziesięć. Między, między pięć a dziesięć razy szybciej obracał się wirnik em, śmigłowca marsjańskiego niż jakiś tam porównywalny wirnik śmigłowca mm, ziemskiego. E, jeżeli ta prędkość strumienia powietrza zależy liniowo od prędkości obrotowej, a no chyba tak powinno mniej więcej być, przynajmniej możemy sobie uprościć e, nasze rozważania e, i, i założyć, że tak jest, no to już zwiększając prędkość obrotową o czynnik między pięć a dziesięć zyskujemy si- na sile nośnej o czynnik e, no, między dwadzieścia pięć a sto. Czyli ten e, czynnik trzydzieści osiem, którego, który, który, który celowaliśmy, trzydzieści osiem i więcej, e, znajduje się gdzieś w tej granicy między dwadzieścia pięć a sto. Mam nadzieję, że się nie zgubiliście w tych moich wywodach. E, Krótko mówiąc, nawet takie proste analizy, prosty model, bardzo duże przybliżenie już pozwala nam rzeczywiście znaleźć wartość bardzo zbliżoną do tej wartości, którą znaleźli inżynierowie w NASA, więc nie potrzebujemy superkomputerów, by sobie oszacować, jak szybko się musi obracać wirnik śmigłowca na Marsie, żeby ten wirnik latał. Czy takie śmigłowce kiedyś będą większe na Marsie, czy będą potrafiły wozić jakieś ciężkie towary, wozić ludzi?
Bardzo dobre pytanie. Nie wiadomo. Na razie wydaje się, że nie jest to specjalnie no, energetycznie korzystna metoda transportu w tak rzadkiej atmosferze, że już chyba lepiej zbudować jakieś małe rakiety do transportu ludzi i towarów między różnymi punktami na Marsie, ale kto wie, może kiedyś marsjańska atmosfera będzie bardziej gęsta. Są takie plany terraformacji Marsa i może wtedy rzeczywiście już te śmigłowce nie będą musiały być tak wyżyłowane, może ich wirniki będą mogły się obracać wolniej i, i może nawet da się te śmigłowce przeskalować no, do takiego poziomu, do takiej skali, by mogły wozić ludzi. No ale to na razie jest odległa przyszłość, terraformacja Marsa, pewnie kilka tysięcy lat. Tymczasem się cofnijmy kilka tysięcy, no tysięcy to może nie, a właściwie no, około dwóch tysięcy lat się cofnijmy do, do Chin starożytnych, bo muszę Wam przypomnieć o tym, że pierwsze śmigłowce, które nie były wytworem natury, to były śmigłowce stworzone przez Chińczyków jako takie zabawki i wyglądały mniej więcej tak jak ten mój model, tylko że mój model jest zbudowany z tworzywa sztucznego. No to jest zresztą śmigiełko z, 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 z takiej latającej zabawki, zamocowane na patyczku. No i gdybym to szybko rozkręcił albo w palcach, albo za pomocą jakiejś linki, to ten śmigłowiec poleciałby tak jak latały kiedyś zabawki w starożytnych Chinach, nazywane bambu, bambukopterami, ponieważ były zrobione z łodyg bambusa, które są bardzo sztywne, lekkie, no i mają też odpowiedni profil aerodynamiczny. W Chinach jeszcze stworzono bączki. Te, takie, takie śmigłowce nie są jedynym wynalazkiem Chińczyków. Na pewno w Chinach stworzono również bączki. Chińczycy się bawili już od kilku tysięcy lat bączkami. Nie tylko Chińczycy, ale, ale oni również. No i muszę wspomnieć o tym, że wszystkie śmigłowce mają bardzo wiele wspólnego z bączkami, ponieważ też tutaj mamy pewien taki moment pędu, jakieś siły z tym związane, więc też ciekawa sprawa z punktu widzenia fizyki, że mamy, że śmigłowiec to jest taki jeden wielki żyroskop, który, którego sterowanie no, nie jest takie e, oczywiste i trywialne. Mm. To wszystko, o czym mówimy, e, ma wiele wspólnego z biologią, jak się okazuje z Marsem, z Chinami, ale też ma coś wspólnego z Toruniem, ponieważ Toruń jest takim miejscem, e, gdzie no, mniej więcej osiemdziesiąt kilka lat temu zaczęła się przygoda polskich lotników z może nie śmigłowcami, ale z wiropłatami. W Toruniu stacjonowały i były testowane tak zwane autożyra, czyli po polsku mówiąc wiatrakowce. Te wiatrakowce były testowane przez wojsko, to były Wiatrakowce o nazwie Cierva C trzydzieści A. Możecie sobie w internecie znaleźć, jak one wyglądały i one były no, z powodzeniem testowane, natomiast wojsko jednak z nich zrezygnowało. Później e, latały w aeroklubie i co ciekawe do dziś, e, dziś również, to już nie są te same wiatrakowce, ale dziś również na toruńskim niebie można spotkać co jakiś czas e, wiatrakowce, no już takie współczesne, nowoczesne, ale działające na tej samej zasadzie co wiatrakowce e, tamte sprzed osiemdziesięciu kilku lat. Nie zawsze to, co widzimy na niebie, to, co turkocze i ma takie obracające się śmigła, nie zawsze to jest śmigłowiec, czasem to jest wiatrakowiec, warto o tym pamiętać i, no i się zainteresować tymi niezwykle ciekawymi konstrukcjami, które były niejako pierwowzorami dla, dla wszystkich śmigłowców chyba. Dobrze, powróćmy do takich tematów biologicznych, bo chciałbym Wam przedstawić jeszcze kilka innych ciekawych, ciekawych roślinek. Nie tylko te klony są ciekawe, nie tylko jakieś tego typu listki czy tego typu listki fajnie spadają. Takich roślin, które stosują wiatrosiewność, jest całe, całe mnóstwo. I tutaj wymienię kilka innych, tak dla, dla, dla przypomnienia, że, że, że są i to nawet w naszym klimacie. Na przykład sosna, modrzew, grab, brzoza, lipa. O właśnie, lipa też jest ciekawa, bo no, z lipy też mamy miód, to to już jest pierwsza rzecz ciekawa w lipach, ale inna rzecz, e, m, którą chciałbym tutaj podkreślić, jest to, że wzorując się na tych lipowych nasionkach i, i tych skrzydełkach lipowych, można też sobie zrobić taką zabawkę, która e, no, może wyglądać podobnie jak ta moja. To jest po prostu taka łezka wycięta z papieru, e, z takim nacięciem, które służy jako ogonek. No i do tego ogonka normalnie są przyczepione nasionka, a u mnie jest to balast. Gdy sobie tą, to skrzydełko tutaj asymetrycznie jakoś, asymetrycznie jakoś wygnę albo asymetrycznie wytnę i, i um, jakoś tutaj właśnie jeszcze dodatkowo ukształtuję ten profil, no to ono bardzo fajnie wiruje, więc kolejna zabawka, jaką warto wypróbować, taka wzorowana na lipach. Co jeszcze mamy? Jesion e, chociażby. E, z e, takich innych typów, już niekoniecznie wirujących, to na przykład wiązy, e, albo taka roślinka ozdobna nazywana parczeliną trójlistkową, która ma nasionko bardzo podobne do e, wiązów, e, no ale troszeczkę się różni od tych wiązów. E, Chciałbym jeszcze przedstawić Wam kilka innych roślinek już z innych szerokości geograficznych, z innych klimatów, e, z takich cieplejszych krajów. No i Bardzo ciekawe są nasionka, które mają tych łopat sporo. Udało mi się znaleźć nasionko z sześcioma łopatami. Jest to nasionko takiego drzewa nazywanego drzewem sal, a po polsku to damarzyk mocny, występujący na południowych stokach Himalajów, również, również w znacznej części Indii. To jest takie sześciołopatowe nasionko. Znalazłem również w internecie nasionko, które ma pięć łopat. To jest Gluta usitata z Tajlandii. No a inne nasionko tego typu to jest Dryobalanops aromatica z pięcioma również łopatami. No i też mnie to zainspirowało do zrobienia sobie takiego skrzydlaka pięciołopatowego. Wygląda on tak. Wzorowany jest na tym trójłopatowym. Punktem wyjścia też były paski papieru takie zrobione z kartek A cztery, tylko tym razem jest ich pięć i tym razem są one troszeczkę inaczej połączone. Jak się przyjrzycie temu filmikowi w naszym szybie, to tam też takie coś spada, natomiast no, lot tego był taki trochę zachwiany, więc ten pierwszy prototyp niekoniecznie fajnie latał, ale nasionka, nasionka właśnie tych roślin, które wymieniłem, no, na pewno są doskonałymi lotnikami. Inne fajne rośliny to Gyrocarpus americanus. No to mamy tam w nazwie łacińskiej ten, ten człon gyro, czy, czy, czy byśmy powiedzieli po polsku żyro, odnoszący się do ruchu wirowego. Jeszcze kolejna roślinka fajna to Dipterocarpus alatus. Di to dwa, ptero to skrzydło bądź pióro, czyli znów takie nasionko z dwoma jakimiś takimi aparatami, z takim podwójnym aparatem lotnym, które wiruje fajnie sobie w powietrzu. Polecam Wam to poszukać sobie w internecie, nawet czasem się udaje znaleźć filmiki. Inny bardzo, bardzo ciekawy lotnik, już tym razem nie taki lotnik wirujący, co bardziej lotnik szybujący, to Alsomitra macrocarpa. Ten człon macrocarpa oznacza duży owoc i rzeczywiście są to duże, duże nasiono, duży owoc. No, tak czy owak, nasiona są duże, nasiona są całkiem spore i są to nasiona, które potrafią, no, nie, nie wykonują autorotacji, ale potrafią szybować, więc to są właśnie te zapowiadane nasiona, które są meteochorami, a nie są anemochorami. One do rozprzestrzeniania się nie potrzebują wiatru, wystarczy im po prostu nawet spokojne powietrze, nawet cisza. Wtedy one, odrywając się z wysokiego drzewa, takim ruchem szybowcowym potrafią przebywać, przebyć duże odległości. Podobna, podobne nasionko to nasionko rośliny Zanonia macrocarpa. No i to jest, nawiasem mówiąc, to są z rodziny dyniowców. Kto by pomyślał, że jakieś dyniowce, dyniowce są w stanie latać, a jednak. No i to nasionko Zanonia macrocarpa stało się wielką inspiracją u zarania rozwoju lotnictwa europejskiego. Dla mnie też, jak widzicie, się stało inspiracją, bo zrobiłem sobie taki papierowy model, ale chciałbym Wam powiedzieć, że no, w parę lat po pierwszych próbach braci Wright, oczywiście tych próbach zakończonych sukcesem, tutaj w Europie, a nawet na terenach obecnie polskich, w miejscowości Lubawka, mieściła się wytwórnia samolotów pana Igo Etricha, który wzorował skrzydła swoich samolotów właśnie na nasionach rośliny Zanonia macrocarpa. No i to były doskonałe samoloty, samoloty, niezwykle stabilne w czasie lotu, bardzo popularne w, przed pierwszą wojną światową. Niestety również e, są to samoloty, z których wykonano pierwsze bombardowanie, więc tutaj mamy taką nutę no, nieco, nieco tragiczną tych wszystkich spraw, o których mówimy. Austriak Igo Etrich i samoloty, które się nazywały, no nie Zanonia macrocarpa, bo to ciężko się wymawia, jego samoloty nazywały się Taube, co po niemiecku znaczy gołąb. Bardzo fajne samoloty. No i mój lotnik przypominający Zanonię, zobaczcie, też możecie sobie w domu pokombinować. Bardzo, bardzo fajnie lata. E, jeszcze ostatnia już roślinka to Catalpa bignonioides, a po polsku e, surmia bignoniowa. Bardzo ciężko się to wszystko wymawia. Surmia bignoniowa. E, nasionka ma e, malutkie, te skrzydlaki też nie są jakieś ogromne, tak jak w przypadku Zanonii, e, ale są bardzo ciekawe, ponieważ jak się przyjrzycie im e, zdjęciom w internecie, no bo w Polsce raczej się tego nie spotka, to zobaczycie, że te skrzydełka trochę są e, dziwne, bo są takie na końcach rozwidlone i być może Wam się skojarzą te skrzydełka ze skrzydłami dużych ptaków, takich szybujących e, na prądach termicznych, na przykład orłów czy sępów. Orły i sępy mają duże, szerokie skrzydła i te skrzydła na końcu mają takie pierwszorzędowe e, lotki, które są często takie właśnie rozczapieżone, rozpostarte. E, Ten, ten skrzydlak tej Catalpy bignonioides e, troszeczkę tak właśnie wygląda. Troszeczkę mi przypomina skrzydła e, takiego sępa w locie. E, być może z punktu widzenia aerodynamiki dzieją się tam podobne rzeczy. Jeżeli tak, to byłby to przykład tak zwanej ewolucji zbieżnej, ewolucji konwergentnej, czyli takiego e, fenomenu, że niespokrewnione, przynajmniej blisko ze sobą organizmy wykazują e, no, podobne cechy takie morfologiczne, czy, czy, czy jakieś, e, najkrócej mówiąc, podobne kształty. Tak jest na przykład w przypadku delfina i rekina. Delfin to ssak, młody dosyć ewolucyjnie, a rekiny są starymi organizmami, ryby chrzęstno-szkieletowe, a jednak mają bardzo podobne kształty Takie hydrodynamiczne. I być może w przypadku sępa i tej, tej naszej roślinki e, występuje coś podobnego. Jest to taka moja luźna bardzo hipoteza, takie luźne skojarzenie, e, ale być może nie popełniam tutaj wielkiej głupoty, nazywając to ewolucją zbieżną. Dziękuję Wam bardzo za, za uwagę, za, za, za śledzenie mych tutaj poczynań jako, jako inżyniera lotnictwa. No i polecam Wam gorąco tego typu zabawy. Oby się dało jak najczęściej bawić w ten sposób na świeżym powietrzu przy pięknej wiosennej pogodzie. Dzięki i do zobaczenia.